Let's go, Assassin's Creed! Jak by nazwać to? Bomba klat.
My name is Desmond Miles. I'm a prisoner of war. A war I never knew existed. Waged by two groups I never thought were real. Templars and Assassins. The Animus showed me the truth. The things I've seen, the things I've been. 1,000 years of history flowing through my veins, brought to life by this machine. They're using me to search for something.
Tak jest.
Call it the
Idziemy zaraz po paczkę, co prawda są ciężkie warunki pogodowe. Pada śnieg przynajmniej przed świętami, to jest ważne. Ale ja pójdę, bo trzeba ratować Assassin's Creed Valhalla. Na ratunek Zizo. Yo, idziemy, ale najpierw kalendarz oczywiście. No to bida, już. Nie ma nic. 22, dużym. Niestety jakieś dziady z YouTube'a mi zaspoilerowały, co jest w 22. Bo na shorcie się komuś wyświetliło. No i dokładnie tak, to jest to. Face. No nie, znowu bokiem. Face. Spelling. Lego. A więc mamy takie nito sanki. Po dwóch stronach są miecze Uruk-hai. Tylko że złote. I tu jest miejsce na coś, więc to może być jutro. Jakaś przyczepa. Albo naczepa? Nie wiem, jak to było. Kalendarz adwentowy w grach. Fortnite Battle. A, gra jeszcze nie ma. Dzisiaj jest widzowy event w FIFA o 19. Myślałem, że zrobicie live'a. A ja nic nie wiem jeszcze na temat live'ów żadnych. Ogólnie wczoraj chciałem wrzucić wcześniej tego vlogmasa. Poczekajcie. Odblokowałem sobie tego Oscara i odblokowałem tego Bambika. Jonga. Czy jak on się tam nazywa. Dobra. Zadania. Aha, no fajnie, super, odebrane.
Dobra, idziemy do WOTA, nie ma co czasu marnować. W WOcie może być czołg premium, bo podobno jest. A więc będzie fajnie. Bitwy czy... Znaczy tak, powiem wam szczerze. Na Zizo 2 przełączę się na Zizo 2 tylko. Albo nie wpiszę po prostu. Na Zizo 2 będzie, myślę, że po prostu FIFA w Manager. Tak mi się wydaje, że FC będzie tryb menedżera z jakiegoś klubu, no i tak będziemy sobie tu nagrywać, nie? I to będzie git. Będzie git z majonez. I będzie po prostu, że ten drugi kanał żył, no bo jednak rośnie w subskrypcjach, zaraz 70. Więc no. A, Zizo Stream, Bambiczku. Podcast był miesiąc temu.
Będzie na pewno grane, będzie testowane. Na pewno.
Teraz sprawdzamy, gdzie ten czołg. Co się dzieje? Czekajcie, o właśnie, właśnie. Sprawdzamy sklep premium. Nie ma moich pudełek za 4 zł. Czuję się oszukany, nie? Ciekawe tryby dostępne przez 3 następne weekendy. A co z tym czołgiem? 22? Ej, fajne malowanie. I 100 koła Nie, no. My się lubimy. A to gdzie ten czołg jest? Aha, ja nie dostałem tego czołgu. Czemu ja nie dostałem czołgu? No, bez przesady, nie? Nie no, myślałem, że... Zaraz go znajdę, bo będę zły. Tu pudełek oczywiście nie ma, ale... Where is czołg? Jakieś pudełka? Nie ma czołga! No nie, no boli was coś chyba, nie? No szukam go po drzewkach. Amerykańskie drzewko. Patrzcie to. Nice. No, widzicie? To jest ten śnieg. Amerykańskie drzewko. Gdzie jest ten śmieć malutki? Dobra, nie ma tego czołgu! Zaraz muszę obejrzeć Multiego, zobaczyć, gdzie jest czołg, bo będę inaczej zawiedziony. Bo miał być od dzisiaj rozdawany. Niby tu coś jest. Świąteczne wydarzenie specjalne. Przejdź do ofert. A, za golda czołgi. No i powiem. Oni są mądrzy? Dobra, nie wiem. Otwórz prezent 9 dni. To jest to!
Ale jestem mądry. Znaleziony. Jest Patton. Baton. No ten no. Patton. Tank tier 9. Nic ja wam mogę powiedzieć, no wygląda ciekawie, ale zobaczcie, jaki on ma duży garnek. Kupimy se golda. Trzeba coś załadować. Chociaż po 5 golda, żeby było, nie? Ojeju, nie, no tyle to ja nie mam. Ale tu mam coś. O. To. Zastosuj. Weźmiemy sobie to, niech będzie. Cyk. I tu było coś jeszcze. Cyk. Tu na dyrektywę coś mamy, czy nie mamy? Mamy. Niech będzie. Duży zestaw naprawczy. Skrzynka coli. Aha, zamieniło się, no dobra. Fox chce wyjść, już zaraz go wypuszczę, tylko muszę chyba automatyczny zestaw gaśnic zamontować, nie? A nowa gra za 3 godziny, więc jeszcze trochę. Assassin's Creed! O nie, włączyłem. Ja pierdzielę. Bracie Paco, mam czapę, nie? Totalne Eldorado. Idziemy po tą paczkę, bo przestało tak śnieg padać. I od razu Pepsi. Tak. Jesteśmy coraz bliżej. Strasznie wieje wiatr. I pewnie mnie słychać, bo ja nic nie słyszę. Jestem ciekaw, ile będzie osób odbiór paczek, bo jednak są święta i paczkomaty są bardzo pozajmowane. Dlatego ja idę po paczkę i zamówiłem do tego paczkomatu jeszcze dwie paczki, żeby nie zajmować miejsca tamtym paczką, to idę odebrać tą paczkę. Tak. To jest mój cel. To jest mój wyzwanie. Jest.
15 zł zniżki na pyszny
Widzowie, godzina 23:37 z Maxiem, halo.
Halo.
Przeglądam, on przegląda jakieś gierki chyba, na PP coś tam. A ja otwieram, no, a ja otwieram coś.
PP.
Muzyka jakaś, no miałeś rację, nie?
No.
Jest to skandaliczne zachowanie.
Wow. Przecena na odcinek.
O kurde. A to jest, a bo to jest ta strona z promocjami.
Myszka Miki, myszka Mini do odbudowania. Ta.
Czekajcie, odpalę ją, widzowie.
No, to musi być
Dobra, tylko żebyś tam nic nie włączył.
No już mam to. Wow.
Jak to się włączało? A to jest, jak to było? ABS?
ABS. ABS to... Ty wiesz, co to ABS, czy nie? A, że w tym sensie ABS. Czekaj.
No i co ty?
ABS to jest też w aucie, nie? No właśnie.
A ja mówię tak.
ABS plastik też jest.
No.
<laughs>
Dobra, co mam tam, no? A, daj spokój z tym Empikiem, kurna.
Z 770 zł.
<laughs> Książkę słyszysz?
Ja bym to trzeba chciał.
Książkę tą, co sobie zamówiłem na Allegro za 52 zł, a w Empiku 95.
No. Co to jest?
Uuu! Oskarowi trzeba kupić.
Co to jest? Trzeba, bo tu jedną fajną rzecz widziałem.
No weź coś ciekawego, kurna.
To.
Uuu.
Ale fajne no.
613 zł.
Wow, co dobra, co tu dalej jest?
Ależ, no ależ rzeczy. Nie no, takie widzowie.
Wow, to...
A nie, bo ja nie. Ten, bo ja nie pokazałem widzom, jaka gówno znowu gierka jest na Epiku za darmo.
Nie, fajna jest gierka.
Art of... Ale ja czekam na jakieś Red Deady to miały być, a nie.
No, ty sobie poczekasz. Ty, patrz, zamawiasz?
Czekaj, bo nie widzę. No nie chcę.
Nie chcę na czasów.
Ale pa.
Ej, słyszysz? Trzeba się ubezpieczyć i zamówić 30 energetyków. <laughs>
<laughs> Nie. Potem coś tam.
Ej, nie, ta gra nie jest zła jednak, widzowie. Może jest to
Ale w rel jest fajną, no.
indie game, ale dodam ją do tamtego Chińczyka, co był w pierwszym dniu, nie dodawałem w ogóle.
Jeszcze jest. Masz doładowanie do PlayStation o wartości 200 zł za 173.
O, jest tak. Assassin's Creed 2.
Wszystkie minus 13% są. Kody. U, o jest.
O, Vicente Dunci.
Można Co?
Nic.
A, Vincent Van Gogh, no.
Buty Nike Performance.
<laughs> Jodło kaukaskę.
Alan VPN Nigeria.
O, tanie. <laughs>
<laughs>
U, ale buty.
Nice.
Ej, co takie? O, to bym kupił akurat. O, to sobie zapiszę.
6 sztuk aż?
To sobie zapisuję.
Ciepła.
Jedną żarówkę za 30 zł, a tu jest 6.
Jak ciepła biel?
A to są te takie, że telefonem sterujesz.
Ale jak ciepła biel?
A nie, to nie są te. To nie są. Ja mam taką jedną. Nie, to są chyba zwykłe żarówki.
Nie no, zwykłe no to są.
Ta, no, nieważne. To co jeszcze jest? FIFA 40 zł.
Ale oczywiście na co? Na Series S, X. Bo na PSA nie ma takich promocji.
Czy to jest Media Expert? <laughs>
Na PSA oczywiście nie ma takich promocji.
Stacjonarnie, człowieku, za 40 zł. A dobra, to jest FIFA 23, nieważne. Ale i tak. To nie. A chcesz może kupić 27 calowe zegarki?
Nie chcę żadnego żwiru.
<laughs> Telewizor masz outlet 40 cali 550 zł.
Super. Chico. Firma Chico.
2K.
Chico firma. O, Nintendo.
Uuu.
To jest ta gra.
Uuu.
Promocja też potężna, dwie dychy.
Ale giera. <laughs> No. Co tu jeszcze?
Ło.
Dziwne.
Ale ty wiesz, że tego nie można nosić. Wiesz, kto tylko to nosi?
No.
To masz hit.
<laughs> Opa, 25 zł.
O, no i to jest, widzisz, to jest dobre.
Mhm.
Nóż rzemieślniczy 90 minut.
7 zł.
To jest dobra cena.
Julie.
Pozdrawiam.
Mleko.
O, wyjazd Chelsea Fulham.
<laughs> Jedziemy, lecimy.
Nie, na Chelsea będę oglądał, a Fulham przecież wygrał z West Hamem 5-0. Ja nie chcę go oglądać.
<laughs>
Dobra, nic tu ciekawego już nie ma, wyłączam to i idę to montować. Widzimy się jutro. A jutro nic nie robimy, bo nic nie robimy. I tyle. Co tu jeszcze? O, patrz, ależ kurczę, no nie, robot kuchenny.
Uhuhu. Nie, to zaraz inną kategorię muszę włączyć, bo ja wszystko.
O, ledy tam były, zobacz te ledy. Uuu.
No, 15 metrów.
No i fajnie to jest, zobacz z pilotem.
Telefonem sterujesz. No. A to wolę telefonem sterować.
W Action widzowie 9 dych.
<laughs> Uuu.
Czemu Patko? A, bo to Series jest. Za 390 zł.
To jakiś hopia. Pro.
Smartphone OnePlus Nord.
Już to jest. Nie, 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 nie.
Świąteczna promocja z piekarnik. O, fajna cena zapada, patrz.
No fajna, fajna. Tylko to jest, trzeba zamówić Estes Español, czyli Hiszpania, trzeba przez pośrednika zamówić.
Z UK. Widzę, najlepiej to wiecie, z czego zamawiać.
Uuu.
O kurde. Z dostawą ty...
Ej, fajna.
4 dychy z dostawą.
<laughs>